Cześć, dzień dobry ludziska, jest to błyskawiczna notka, mianowicie o tym, że właśnie dzisiaj ma swoją premierę Endless Legends. Jest to wielka gratka dla fanów właśnie strategii cztery razy X i osób, którym bardzo spodobało się na przykład Endless Space, bo jest to gra tych samych twórców i Endless Space opowiadał o rasie, jaką prowadziliśmy w kosmosie, po ich podbojach, wynalazkach i ekspansji, natomiast Endless Legends można porównać do baśniowej krainy, czy nawet tolkienowskiego klimatu, gdzie tworzymy, kreujemy własną frakcję fantasy, e, powiedzmy jakieś nieumarłe owady, albo el-, elfy, roboludzie, coś w tym rodzaju i prowadzimy ją właśnie na wzór troszkę cywilizacji do podboju całej planety. Endless Legends jest mniej więcej prequelem do Endless Space, gdzie już zaawansowanie techniczna cywilizacja rozprzestrzenia się na inne światy, natomiast Endless Legend dzieje się właśnie na planecie Arugia, którą mieliśmy okazję zbadać w Endless Space. Tam nie wiem, czy pamiętacie, ale były takie właśnie eventy, że odnaleziono legendarną, zapomnianą planetę Arugia. O tym właśnie opowiada Endless Legends. Ja ją sobie właśnie kupiłem na Steamie w wersji franchise, czyli tej jakby ulepszonej z dodatkową e, rasą. Tylko polecam, jeżeli chcecie kupować, to rozważcie zakup na Allegro klucza, bo są w cenie dziewięćdziesiąt chyba złotych. Niestety Endless Legends kosztuje na Steamie domyślnie trzydzieści chyba dziewięć euro, co jest dość wygórowaną ceną, prawie dwieście złotych, jakby przeliczać. I cóż, nie będzie na razie z tego serii. Najprawdopodobniej zrobię, jako, zrobię jakiś jednoodcinkowy film na zasadzie, z czym to się tak naprawdę je, bo ja sam nie mam teraz czasu, żeby usiąść po prostu do nagrywania jakiejkolwiek serii. Kupiłem to sobie, bo już nie mogłem wytrzymać, a zobaczymy dalej. No cóż, jest to po prostu informacja dla tych, którzy chcą mieć kolejną fajną strategię cztery X. W najbliższym czasie możecie się spodziewać, na pewno nie przed niedzielą. W najbliższym czasie możecie się spodziewać właśnie takiego filmiku, w którym zobaczymy, z czym tak naprawdę je się Endless Legends i czy jest lepsze od Endless Space, bo czytałem, że owszem, jest fajniejsza wersja beta, już była bardzo chwalona, zwłaszcza za możliwość wykreowania totalnie, totalnie dowolnej frakcji, jaką żywnie nam się zapragnie. Jeżeli oczywiście chodzi na, o statystyki, pewnie później, później dojdą modyfikacje na wygląd, ale no cóż, mam nadzieję, że jeżeli ktoś będzie zainteresowany tą grą, to pomogę. Dzięki za uwagę, hej.